Na kwiatach połysk ros tęsknotą dzwoni, tajemnej harfy dźwięk, co w serce trąca. Śni mi się drżący głos, śni gąszcz kwitnąca, śniegiem wisien i jabłoni. Śni mi się sen złoty, w ustroni pieszczota dłoni Twej mdlejąca i blady uśmiech ten, i brzask miesiąca, i senny połysk migotliwej toni. Śni mi się jasny zdrój, śni pełen woni miód kwiatu szczęścia, co aż w otchłań strąca. I pocałunek Twój, ta rosa drżąca najświeższej róży hesperyjskich błoni.